Gąska w akcji, kurwa, z kilowym szczupakiem.
Zobacz, co mnie z wędką robi.
Gąska, bo ty się z nim bawisz.
No bawię się, bo mam zero zero osiem kurwa plecionkę.
Nie, bo kręcę film. <laughs>
No zobacz, ale zobacz, ale zobacz, zobacz kurwa, co z kijem się dzieje.
Bo żebyś ten silnik ci nie ten.
Że mi w kotwicę się nie zaplącze. W silnik się przecież nie zaplącze, kurwa. One są silne, bo to jest rzeczna ryba, kurwa, rozumiesz? Zobacz, zobacz, jak piękny. No chodź, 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 chodź do tatusia, chodź.
Dobra, już się chyba trochę zmęczył, nie?
Kurwa, w kotwicę to.
Fajnie chodzi, nie?
No kurwa, pięknie, no zobacz ty. Wiem, że to jest zestaw okoniowy, ale mimo wszystko silna ryba, nie?
Całego go wpierdolił, ty. Ty, no dwa i pół.
No piękny rybelek. Szybszyki na kurtce chyba, wiesz?
Czekaj.